Jest środa, 9 sierpnia, minęła godzina 22. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Conrado Moreno, pora na losowania. W punktach Lotto można kupić absolutną nowość w świecie gier Lotto, a są to ekspres losy, loterie pieniężne drukowane wprost z terminali w punktach Lotto z natychmiastowym wynikiem. Żeby zagrać, wystarczą 2 złote, a co ważne, średnio co czwarty los to los zwycięski. Dzięki temu od startu sprzedaży ekspres losów w czerwcu tego roku padło już 669 głównych wygranych. Najwyższe z nich są warte aż 10 tysięcy złotych. Po więcej informacji na temat ekspres losów zapraszam Państwa na stronę lotto.pl lub do punktów Lotto. Lotto to ulubiona gra wielu z Państwa, a wczoraj grający w Zielonej Górze sięgnął po wygraną wartą ponad 7 758 tysięcy złotych. Gratuluję zwycięzcy, a kolejne losowanie Lotto już jutro i gwarantowana pula na wygrane pierwszego stopnia wynosi 2 miliony złotych. Przypominam, że w Lotto mogą Państwo grać systemem. Po szczegóły zapraszam na lotto.pl oraz do punktów Lotto. Dziś wystartowała nowa promocja w Multi Multi. Do soboty wszystkie wygrane przy typowaniu 8 liczb są o 50% większe w tej samej cenie zakładu. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. Losujemy 20 liczb. Oto wylosowane liczby. 53, 63, 44, 40, 70, 16, 79, 37, 76, 38, 33, 17, 10, 43, 15, 58, 69, 59, 52, 4. Liczba 4 jest plusem. W Mini Lotto codziennie mogą Państwo zdobyć duże wygrane za małe pieniądze. Zakład z typowaniem 5 liczb kosztuje tylko złotówkę i 50 groszy. A wczoraj grający w Rawiczu zdobył ponad 344 tysiące złotych. Gratuluję i zapraszam do gry. W kasecie maszyny losującej znajdują się 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i losujemy 5 liczb. Oto wylosowane liczby. 27, 16, 22, 32, 38. Los kaskady kosztuje 2 zł i daje aż dwie szanse na wygranie 250 tysięcy złotych. Wystarczy wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów 12 liczb na swoim losie. Losujmy. W kasecie maszyny losującej znajdują się 24 kolejne ułożone kule. Pępen maszyny losującej jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy 12 liczb. Oto wylosowane liczby. 21, 11, 4, 17, 8, 18, 15, 7, 2, 1, 10, 3. We wczorajszym losowaniu Eurojackpot w Wodzisławiu Śląskim i Glinojecku padły wygrane czwartego stopnia warte ponad 210 tysięcy złotych. Kolejne losowanie tej gry już w piątek, a do wygrania jest 45 milionów złotych. Przypominam, że w Eurojackpot typuje się 5 liczb z 50 oraz 2 liczby z 12. W Ekstrapensji przy grze za maksymalną stawkę mogą Państwo wygrać aż 50 tysięcy złotych, wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Taka wygrana padła jak na razie raz, ale może dziś odnotujemy kolejną. Czas na losowanie.
W kasetach maszyny losującej znajduje się 35,4 kolejne ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokadę i zaczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 22, 6, 11, 16, 17. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Pensji jest liczba 1. W Ekstra Pensję warto grać z opcją Ekstra Premii i wygrywać premię od ręki. Najmniejsza może być warta 100 tysięcy złotych, a największa aż 1 000 000 złotych. Losowanie Ekstra Premii przed nami. Losujmy. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35,4 kolejne ułożone kule. Bębny maszyny losującej są puste. Zwalniamy blokadę i zaczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 12, 18, 27, 29, 3. A ostatnią wylosowaną liczbą w Ekstra Premii jest liczba 4. Przypominam, że trwa loteriada, wciąż do zdobycia są bardzo atrakcyjne nagrody oraz talony na zakłady Lotto oraz Ekspres Losy. Zachęcam Państwa do udziału, a po szczegóły zapraszam na stronę www.loteriada.pl. Zapraszam też na jutro, na popołudniowe losowania Multi Multi oraz Kaskady, a te poprowadzi dla Państwa Renata Molenda-Potrykus. Spokojnej nocy, dobranoc.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, nabierasz wiatru w żagle i odkrywasz swoje pasje na nowo. A to dopiero początek. Teraz do wygrania 45 milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.